Zabrałam mu wszystko co do ostatniego grosza, każdą złotówkę, którą zarobiłam, szorując podłogi i zmieniając pampersy w Niemczech. Wróciła do mnie, a on, mój wspaniały mąż Marcin, został z niczym, z luksusowym życiem swojej kochanki na kredyt i z wyrokiem sądowym, który czarno na białym stwierdzał, że jest oszustem. Nie czułam satysfakcji, nie czułam radości. Czułam tylko zimny, twardy spokój, że sprawiedliwości stało się zadość i że lekcja, którą mu dałam, będzie go bolała do końca życia. Nie zapomnijcie zasubskrybować i napisać w komentarzu, z jakiego miasta oglądacie. A teraz wracajmy do historii, która zniszczyła moje serce, ale ostatecznie zbudowała mnie na nowo. Wszystko zaczęło się od telefonu, który odebrałam pewnego deszczowego wtorku w małym miasteczku pod Monachium, w Bawarii. Siedziałam w fotelu w pokoju pana Klausa, mojego podopiecznego, staruszka po udarze, którego doglądałam od prawie 3 lat. W domu unosił się charakterystyczny zapach środka do dezynfekcji i gotowanej kapusty, a za oknem siąpił zimny, niemiecki deszcz. Czułam zmęczenie w kościach, takie głębokie, które wchodzi w człowieka po latach ciężkiej pracy fizycznej i ciągłego bycia na nogach. Miałam 41 lat, a czułam się na 60. Każdego miesiąca, od 5 lat, odkładałam niemal całą moją pensję, która wynosiła 1800 euro, i wysyłałam 1500 do Polski, do Krakowa, do mojego męża Marcina. Mieliśmy marzenie, nasz wspólny cel, który trzymał mnie przy życiu w tej samotności. Budowaliśmy dom pod Krakowem, w niewielkiej miejscowości Wieliczka. Kupiliśmy działkę jeszcze zanim wyjechałam, za pieniądze ze spadku po mojej babci. To był mój wkład, a resztę miałam zarobić tutaj, w Niemczech. Marcin miał wszystkiego doglądać, załatwiać formalności, pilnować ekipy budowlanej. Co tydzień rozmawialiśmy na Skype, a on z dumą pokazywał mi postępy. A to zdjęcia wylanych fundamentów, a to mury pnące się w górę, a potem więźba dachowa. Cieszyłam się jak dziecko, oglądając te fotografie, wyobrażając sobie, jak urządzimy salon, jaką kuchnię wybiorę. Te zdjęcia były moją nagrodą, moim paliwem.
Tego dnia, tego deszczowego wtorku, na ekranie mojego starego Samsunga wyświetlił się nieznany numer z niemieckim kierunkowym. Odebrałam niechętnie, myśląc, że to jakaś ankieta. W słuchawce usłyszałam jednak formalny kobiecy głos. Dzień dobry, z tej strony Frau Schmidt z Deutsche Bank. Czy rozmawiam z panią Katarzyną Wójcik? Potwierdziłam, a serce z jakiegoś powodu zaczęło mi bić szybciej. Pracownica banku wyjaśniła, że dzwoni w ramach standardowej procedury bezpieczeństwa w sprawie powtarzających się przelewów o wysokiej wartości na zagraniczne konto. Tak, zgadza się, odpowiedziałam, czując ulgę. Wysyłam co miesiąc pieniądze mężowi do Polski na budowę domu. Zapadła chwila ciszy. Rozumiem, pani Wójcik, powiedziała Frau Schmidt, a w jej głosie usłyszałam dziwne zawahanie. Jednak ostatni przelew na kwotę 3000 euro, który zleciła pani 2 tygodnie temu, nie został zaksięgowany na znanym nam rachunku bankowym pańskiego męża w banku PKO BP, ale na prywatne konto w mBanku należące do pani Agnieszki Nowak. Czy może pani potwierdzić tę transakcję? Poczułam, jakby ktoś wylał na mnie wiadro lodowatej wody. Agnieszka Nowak? Nie znałam nikogo o takim nazwisku. Zimny pot oblał mi czoło, a dłonie zaczęły mi drżeć. To musi być jakaś pomyłka, wydukałam. Ja wszystkie pieniądze wysyłam na konto męża, Marcina Wójcika. Czy jest pani pewna? Dopytywała kobieta. Numer konta odbiorcy zgadza się z tym, co podała pani w zleceniu. Mamy obowiązek upewnić się, że nie jest pani ofiarą oszustwa. Automatycznie się rozłączyłam. Usiadłam ciężko w fotelu, czując, jak kręci mi się w głowie. Oszustwo? Ktoś ukradł moje pieniądze? Ale jak? Przecież numer konta Marcina miałam zapisany, zawsze korzystałam z tego samego szablonu przelewu. Zaczęłam gorączkowo przeglądać historię transakcji w aplikacji bankowej. I wtedy to zobaczyłam. Ostatnie 3 przelewy, te największe, bo zbieraliśmy na okna, rzeczywiście poszły na inne konto. To samo imię i nazwisko. Agnieszka Nowak. Jak mogłam tego nie zauważyć? Byłam tak zmęczona, tak zaganiana, że robiłam to mechanicznie. Ale kto zmienił numer konta? Marcin? Niemożliwe. Przecież to nasz wspólny cel, nasze życie. Z trzęsącymi się rękami wybrałam jego numer. Odebrał po kilku sygnałach, radosny jak zawsze. Cześć, kochanie. Co słychać? Tęsknię za tobą. Jego głos, który zawsze mnie uspokajał, teraz brzmiał fałszywie.
Marcin, dzwonili do mnie z banku. Powiedziałam, starając się, by mój głos nie drżał. Pytali o ostatnie przelewy. Mówią, że poszły na jakieś konto Agnieszki Nowak. Co to ma znaczyć? Po drugiej stronie zapadła cisza. Trwała może 3 sekundy, ale dla mnie była wiecznością. Kasiu, kochanie, spokojnie, odezwał się w końcu, a jego ton był nienaturalnie opanowany. To córka naszego nowego kierownika budowy. Wiesz, majster Zbyszek miał problemy z kontem. Komornik mu siadł na pensję, więc poprosił, żebym przelał na konto jego córki, a on sobie to od niej odbierze. To tylko techniczna sprawa, żeby pieniądze nie przepadły. Wszystko jest pod kontrolą. Jego wyjaśnienie brzmiało logicznie, a ja tak bardzo chciałam w nie uwierzyć. Ale coś, jakaś mała, zimna iskierka niepewności zapaliła się w mojej głowie i nie chciała zgasnąć. Dlaczego mi o tym nie powiedział wcześniej? Aha, rozumiem, skłamałam. Przestraszyłam się. Wiesz, to kupa pieniędzy. Wiem, kochanie, wiem. Nie martw się. Wszystko idzie zgodnie z planem. Właśnie jutro wstawiają nam te piękne, dębowe okna, które wybrałaś. Rozłączyliśmy się, a ja poczułam się jeszcze gorzej. Coś tu śmierdziało. Coś było bardzo nie tak. Przez resztę dnia chodziłam jak struta, mechanicznie wykonując swoje obowiązki, ale w głowie kłębiły mi się tysiące myśli. Wieczorem, gdy pan Klaus już spał, usiadłam z laptopem i zaczęłam przeglądać stare zdjęcia domu, które wysyłał mi Marcin. Były tam fundamenty z maja 2 lata temu, potem ściany parteru z jesieni, a ostatnie, sprzed pół roku, pokazywały konstrukcję dachu. Wyglądało to wszystko tak realnie. Ale ta Agnieszka Nowak nie dawała mi spokoju. Wtedy wpadłam na pomysł. Miałam w Krakowie starego, dobrego znajomego z liceum, Marka. Rzadko się kontaktowaliśmy, ale wiedziałam, że mogę na niego liczyć. Znalazłam go na Facebooku i napisałam drżącymi palcami: Cześć Marek, wiem, że to dziwna prośba, ale czy mógłbyś podjechać w jedno miejsce i zrobić mi kilka zdjęć? To bardzo, bardzo pilne. Odpisał niemal natychmiast. Podałam mu adres naszej działki w Wieliczce. Nie tłumaczyłam po co. Powiedziałam tylko, że to niespodzianka dla męża. Obiecał, że podjedzie tam następnego dnia rano. Ta noc była najdłuższą w moim życiu.
Nie zmrużyłam oka, wpatrując się w sufit i odtwarzając w głowie wszystkie nasze rozmowy, wszystkie jego zapewnienia. Następnego dnia około 10 rano mój telefon zawibrował. Wiadomość od Marka. Było w niej jedno zdanie. Kaśka, jesteś pewna, że to ten adres? Bo tu nic nie ma. A pod spodem kilka zdjęć. Otworzyłam pierwsze z nich i poczułam, jak całe powietrze uchodzi mi z płuc. Telefon wypadł mi z rąk i z brzękiem uderzył o podłogę. Na zdjęciu były fundamenty. Te same fundamenty, które widziałam na zdjęciach Marcina sprzed 2 lat, ale teraz zarośnięte chwastami, popękane w kilku miejscach, z wystającymi, zardzewiałymi prętami. W tle nie było żadnych murów, żadnego dachu. Była tylko pusta, zaniedbana działka i samotne, szare fundamenty tonące w zielsku. To, co zobaczyłam na ekranie telefonu, sprawiło, że poczułam, jak całe moje 5-letnie poświęcenie, całe moje życie rozpada się na kawałki. Przez następne 2 godziny siedziałam nieruchomo w fotelu, patrząc w jeden punkt. Nie płakałam. Czułam tylko pustkę i narastający, lodowaty gniew. Wszystko stało się jasne. Zdjęcia, które wysyłał mi Marcin, były fałszywe. Postępy na budowie były kłamstwem. A pieniądze? Moje pieniądze, 400 tysięcy złotych, które zarobiłam, harując dzień i noc, przepadły. Poszły na konto jakiejś Agnieszki Nowak. W jednej chwili poskładałam wszystkie puzzle. Tłumaczenia Marcina, jego spokój, jego uniki, gdy pytałam o szczegółowe rachunki. Wszystko było jednym, wielkim, 5-letnim oszustwem. Tego samego dnia spakowałam jedną walizkę. Zadzwoniłam do agencji, przez którą pracowałam i powiedziałam, że z powodów rodzinnych muszę natychmiast wracać do Polski. Zgodzili się, choć niechętnie. Kupiłam bilet na najbliższy autobus Flixbus z Monachium do Krakowa. Czekała mnie 12-godzinna podróż, 12 godzin w piekle własnych myśli. Nie uprzedziłam Marcina, że wracam. Chciałam zobaczyć jego twarz, gdy stanę w drzwiach naszego wynajmowanego mieszkania na krakowskim Ruczaju. Całą drogę wpatrywałam się w szybę, za którą przesuwał się monotonny krajobraz. W głowie układałam plan. Nie będę krzyczeć, nie będę płakać. Będę zimna jak lód. Zabiorę mu wszystko, tak jak on zabrał mi moje marzenia. Do Krakowa dotarłam wczesnym rankiem. Wzięłam taksówkę i pojechałam prosto do mieszkania.
Drzwi otworzyłam własnym kluczem. W środku panowała cisza. Marcin jeszcze spał. Weszłam do sypialni. Leżał rozwalony na łóżku, chrapiąc cicho. Przez chwilę patrzyłam na niego i nie czułam nic. Żadnej miłości, żadnego żalu. Tylko obrzydzenie. Położyłam walizkę na podłodze. Dźwięk go obudził. Otworzył oczy, zamrugał, a gdy mnie zobaczył, na jego twarzy pojawiło się czyste przerażenie. Kasia, co ty tu robisz? Miałaś być za miesiąc. Jego głos był ochrypły. Usiadłam na krześle naprzeciwko łóżka. Postanowiłam zrobić ci niespodziankę, powiedziałam spokojnie. Wyjęłam telefon i pokazałam mu zdjęcie od Marka. Możesz mi to wyjaśnić? Spojrzał na ekran, a jego twarz stała się blada jak ściana. Zaczęły mu drżeć ręce. Ja mogę wszystko wytłumaczyć, wyjąkał. Miałem problemy finansowe. Pieniądze się jakoś rozeszły. Chciałem ci powiedzieć, ale... Problemy finansowe? Przerwałam mu, a mój głos ociekał jadem. 400 000 złotych się rozeszło? Na co, Marcin? Na co poszły moje pieniądze? Milczał, wpatrując się w pościel. Wtedy pokazałam mu drugie zdjęcie. Zrzut ekranu z potwierdzeniem przelewu na konto Agnieszki Nowak. Kim ona jest? Wtedy pękł. Zaczął płakać, prosić o wybaczenie. Mówił, że to był błąd, że wpadł w długi, że poznał kogoś, ale to nic nie znaczyło. Słuchałam tego bełkotu z kamienną twarzą. Każde jego słowo było kolejnym gwoździem do trumny naszego małżeństwa. Kiedy skończył, wstałam. Masz godzinę, żeby się spakować i stąd zniknąć, powiedziałam. To mieszkanie jest wynajęte na mnie. Jeśli nie wyjdziesz, dzwonię na policję. Zaczął krzyczeć, że go wyrzucam, że to nasz wspólny dom. Zaśmiałam się gorzko. Ty śmiesz mówić o wspólnym domu? Ty, który ukradłeś mi pieniądze na nasz prawdziwy dom? Wyszedł, trzaskając drzwiami, rzucając przekleństwa. A ja zostałam sama w pustym mieszkaniu. I dopiero wtedy pozwoliłam sobie na łzy. Płakałam przez wiele godzin, z żalu, ze złości, z bezsilności. Kiedy w końcu przestałam, wiedziałam, co muszę zrobić. Następnego dnia znalazłam w internecie kancelarię adwokacką specjalizującą się w sprawach rozwodowych i podziale majątku. Umówiłam się na spotkanie z panią mecenas Agatą Kowalską. Była to konkretna, rzeczowa kobieta po 40.
Wysłuchała mojej historii w milczeniu, przeglądając dokumenty, które przyniosłam, umowę o pracę z Niemiec, historię moich zarobków i przede wszystkim wydrukowane potwierdzenia wszystkich przelewów z Deutsche Banku na konto Marcina, a potem na konto tej kobiety. Na każdym przelewie w tytule jak wół pisałam na budowę domu. Pani mecenas spojrzała na mnie znad okularów. Pani Katarzyno, mamy bardzo mocne dowody. To jest klasyczny przypadek przywłaszczenia środków z majątku osobistego. Działka została kupiona za pani pieniądze ze spadku, a więc stanowiła pani majątek osobisty, nabyty przed powstaniem wspólności majątkowej. Wszystkie pieniądze na budowę również pochodziły z pani osobistego zarobku w Niemczech i były celowe. Będziemy walczyć o rozwód z wyłącznej winy męża oraz o to, by sąd uznał, że cała nieruchomość, czyli działka z rozpoczętą budową, w całości należy do pani. Poczułam pierwszą od dawna falę nadziei. Zaczęła się wojna. Pani Kowalska złożyła pozew o rozwód i podział majątku. Marcin dostał wezwanie i wpadł w furię. Dzwonił do mnie. Groził, że mnie zniszczy, że niczego mu nie udowodnię. Wynajął adwokata, który zaczął stosować taktykę spalonej ziemi. Twierdzili, że pieniądze były dobrowolnymi darowiznami na rzecz męża, które on mógł wydawać na co chciał. Twierdzili, że budowa się opóźniała z winy nierzetelnych wykonawców. To był cios. Zaczęłam się bać, że sąd może im uwierzyć. Ale moja pani mecenas była spokojna. Proszę się nie martwić, ciężar dowodu spoczywa na nich. Muszą udowodnić, na co wydali te 400 tysięcy. A my mamy każdy przelew, każdą wiadomość, w której pisał pani o postępach. Zaczęłam działać jak maszyna. To był początek mojego prywatnego śledztwa, które napędzała zimna furia. Godzinami siedziałam w internecie. W końcu, po tygodniach szukania, znalazłam ją. Agnieszkę Nowak. Miała otwarty profil na Instagramie. A to, co tam zobaczyłam, sprawiło, że krew zamarzła mi w żyłach. Była to młoda, dwudziestokilkuletnia blondynka, która pyszniła się luksusowym życiem. Zdjęcia z wakacji w Dubaju, na Malediwach, nowe Audi A6 w leasingu, drogie torebki od Louis Vuitton i Gucci. A na wielu zdjęciach był on. Mój mąż. Marcin.
Uśmiechnięty, opalony, obejmujący ją w egzotycznych sceneriach. Daty tych zdjęć pokrywały się z datami moich największych przelewów. To był dowód ostateczny. Moje pieniądze, zarobione na zmywaku w Niemczech, sponsorowały ich luksusowe życie. Każde zdjęcie, każdy post, każdy komentarz. Wszystko zarchiwizowałam, zrobiłam zrzuty ekranu, wydrukowałam i zaniosłam do pani mecenas. Jej oczy zabłysły. To jest gwóźdź do ich trumny, powiedziała. Proces rozwodowy był brutalny. Marcin i jego adwokat próbowali mnie zdyskredytować. Sugerowali, że byłam złą żoną, że go zaniedbywałam, wyjeżdżając do pracy. Siedziałam na sali sądowej i słuchałam tych kłamstw z kamienną twarzą. Wiedziałam, że prawda jest po mojej stronie. Nadszedł dzień, w którym miałam zeznawać. Ubrałam się w prostą, szarą garsonkę. Czułam się silna. Mówiłam spokojnie, rzeczowo. Przedstawiłam historię mojego wyjazdu, naszej umowy. Pokazałam sądowi wydruki przelewów z niemieckiego banku, każdy z adnotacją tam na dom. Pokazałam nasze rozmowy na Skype, w których Marcin opisywał nieistniejące postępy. Pokazałam fałszywe zdjęcia, które mi wysyłał i zestawiłam je ze zdjęciami realnego stanu budowy zrobionymi przez Marka. A na koniec, jako wisienkę na torcie, moja pani mecenas przedstawiła wydruki z Instagrama Agnieszki Nowak. Na sali zapadła cisza, gdy sędzia przeglądał zdjęcia Marcina i jego kochanki na tle luksusowych hoteli z datami odpowiadającymi moim przelewom. Kiedy przyszła kolej na zeznania Marcina, kompletnie się pogubił. Nie potrafił przedstawić ani jednej faktury za materiały budowlane. Nie potrafił wyjaśnić, skąd miał pieniądze na podróże i drogie auto. Jego adwokat próbował go ratować, ale było już za późno. Kłamstwa wyszły na jaw. Sędzia, starszy mężczyzna o surowym spojrzeniu, nie miał wątpliwości. Ogłoszenie wyroku pamiętam jak przez mgłę. Słyszałam słowa sędziego jakby zza grubej szyby. Sąd orzeka rozwód z wyłącznej winy pozwanego Marcina Wójcika z powodu naruszenia wierności małżeńskiej oraz zasad lojalności finansowej. Ponadto w sprawie o podział majątku wspólnego sąd ustala, iż działka numer ewidencyjny 123-4 w Wieliczce wraz z rozpoczętą na niej budową została w całości sfinansowana ze środków stanowiących majątek osobisty powódki Katarzyny Wójcik. W związku z powyższym sąd przyznaje wyłączną własność przedmiotowej nieruchomości na rzecz powódki.
Wyszłam z sali sądowej i po raz pierwszy od miesięcy wzięłam głęboki, pełny oddech. To nie była radość, to była ulga, sprawiedliwość. Po wszystkim spotkałam Marcina na korytarzu. Podszedł do mnie. Kasia, proszę cię, zaczął błagalnym tonem. Zostałem z niczym. Ona mnie rzuciła, jak tylko dowiedziała się, że nie mam już pieniędzy. Daj mi chociaż połowę działki. Należy mi się. Spojrzałam na niego, na tego żałosnego człowieka i poczułam tylko pogardę. Należało ci się wszystko, co ci dałam przez te lata. Moje zaufanie, moją miłość i moje pieniądze. A ty to wszystko zniszczyłeś. Teraz nie należy ci się nic. Radź sobie sam. Odwróciłam się i odeszłam, nie oglądając się za siebie. Dziś mieszkam w Krakowie. Działkę w Wieliczce sprzedałam. Pieniędzy nie starczyło na dokończenie domu, ale wystarczyło na zakup małego, dwupokojowego mieszkania w spokojnej dzielnicy. Znalazłam pracę jako opiekunka w prywatnym domu opieki. To ciężka praca, ale uczciwa. Czasem, gdy wieczorem siedzę sama w moim małym salonie, zastanawiam się, czy było warto. Ta zemsta kosztowała mnie lata życia, złamane serce i utratę wszystkich iluzji. Ale wiem, że postąpiłam słusznie. Nie dla zemsty samej w sobie, ale dla sprawiedliwości. Dla tej dziewczyny, którą byłam, która z wiarą i miłością wysyłała każde zarobione euro na wspólne marzenie. Odzyskałam swoje pieniądze, ale co ważniejsze, odzyskałam swoją godność. A on? Słyszałam, że ma ogromne długi, stracił pracę i mieszka kątem u rodziców. Czasem myślę sobie, że najlepszą zemstą jest po prostu iść do przodu i zbudować swoje życie na nowo, na własnych zasadach, na gruzach kłamstw, które zostawił po sobie ktoś, kogo kiedyś kochałaś. I dokładnie to zrobiłam.